Mała rzeczka. Lipień. Zobaczymy, czy jest już jakiś lipień, czy nie za wcześnie. Tamten dołek najpierw. Proszę bardzo. Jeszcze można. Bardzo dobrze. Damy go tutaj. Stoi. Następny. Kolejny rzut, ale maluch chyba. Fajnie walczy. O, mocne kij, nie będziemy się tu odczepiać. Poszedł.
Trzeci z tego dołka. Tego podbierzemy tutaj troszkę większe. Proszę bardzo, jak mu cykadki od cykadasa smakują. No chodź, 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 chodź. Zaraz wrócisz do siebie. Ładna ryba. A ten lipień lubi bardzo wolne prowadzenie. No, chyba to nie. Ale maluchy. Jak dla mnie. Jeszcze mnie złapał. Latem się łowi tu 40 w górę. Przynęta bardzo im pasuje. I wolne prowadzenie przede wszystkim tutaj. Przy szybszym nie biją. Mam nadzieję, że pokażę wam jakiegoś letniego egzemplarza. Czwarty z tego samego miejsca. Chyba trochę większy. O, jest letni egzemplarz. Standard, który bierze latem. Proszę bardzo, tak wygląda lipień standardowy latem tutaj.
Że cykada każdy widział. Chcę mieć to zdjęcie. Czekaj. Oj, oj, oj. Już idziesz, spokojnie. O, jak torpeda. Kolejny dołek, gdzie jest ponad kilogramowy Хариус. Idzie. No i jest. Niestety. Znów trzeba będzie użyć podbieraka i się zaczepić trochę. I tego trzeba troszkę zmęczyć. Piękna ryba. Ha, nie wiem, czy widzicie drugiego obok niego. Taki sam albo większy. Z przodu jest jeszcze... O, shit. Z przodu jest dopiero duży, nie wiem, czy widzicie. Jest tego na kiju. Tam jest duży. Mika, tyle, bo kolegów spłoszysz. Dobra, nie będziemy się tu bawić. Najwyżej się odepniesz. O, w mordę, szczupakiem dostał. Ale to nie tu, tu w górze rzeki jest jezioro. Nie chcę tu robić hałasu, bo tam jest o wiele większy. Miejmy nadzieję, że będzie chciał współpracować ten duży. Tam jest malutki.
O, w mordę. Aż się ciepło robi. Zobaczcie. Piękna sztuka. Troszkę go zmęczymy. Oh shit, co mamy pod spodem. To dopiero ryba. Tutaj też nic nie brakuje. Dobra, niech idzie sobie. Bo tu mamy naprawdę dużego zawodnika, który stoi tam. Nie wiem, czy to ten, którego widziałem, czy mniejszy. No idzie. Nie wiem, czy widzieliście ten numer. Jak wywinął do wierzchu za cykadą. O, widzę lipienia ładnego. W środku rzeki idzie, siedzi. No 40 plus nawet. O, ryba grubo ponad 40 cm. I 30 nie gnie tego kija tak. Ach, to ten większy, którego widziałem, mówiłem, że jest pod spodem. Nie wiem, czy go widać, jak tu walczy sobie. Bije do dna. Co ciekawe, drugi pod nim lata, bo nie wie, o co chodzi. A tutaj no, widać tego mniejszego pod spodem. Gdzie nie w krzaczory.
O, w sierpniu takich można co drugi rzut wyjąć. W tej rzeczce śmiesznej. Piękna ryba. Grubo ponad kilogram. Ej, nie tutaj. Tu cię nie chcemy. Tą trzeba zmęczyć, tą na kiju nie da rady. To nie jedyna, widziałem jeszcze kilka tutaj. O, po wiośnie, ale słabo zapięty. Proszę. <laughs> Robimy chłopakowi zdjęcie. I go wypuścimy oczywiście. Sam się wypuścił? <laughs> Bardzo dobrze. Tak nie był przewidziany do zabrania. Dalej jesteśmy na tym samym miejscu. I proszę bardzo, jeden jest tam, za nim nie będzie widać. Metr za nim drugi. Zaraz to coś wyjmiemy znowu. Mi się wydaje. Bywa i tak. A w środku pływa sobie kolega, który czeka na naszą cykadę. No, bujnął się za cykadą. Ale coś. A.
Tak jak mówiłem, że zaraz coś wyjmiemy. No, nie tym razem. Ale mało mniejszy od poprzednika, albo taki sam. Widać. No i w tej mojej rzeczce jest opór. Aj, z ryja mu wyrwałem. Idzie, idzie, idzie. Jeszcze chyba za szybko jak dla nich. Zobaczcie, gdzie przylazł. Tutaj. To też 40 około. Ha, puknął. Ma chęć do współpracy. No dobra, damy dalszy rzut troszeczkę. Zobaczymy, co tam siedzi. No już tam robimy eksperyment, bo tutaj już oni biegają za tą cykadą. Wpływają, nie biegają. Zobaczymy, jak zareaguje na złotą. Mamy złotą cykadę i zobaczymy, co one na to. Jedno wyjście już było, bo poszedł od razu za nią. Czyli jest szansa, że będą biły i w złotą też, a nie tylko w czarną. Tak jest. Oczywiście, że tak. Proszę bardzo, na złotą cykadę. Kolejny 40, <laughs> pewnie nie ostatni. Tam jeszcze kilka.
Aj, nie za wodę. Czekaj, czekaj, czekaj. O, taki 30 parę. Nie będziemy go na hama ściskać, żeby go nie uszkodzić. Jak ktoś widział lepsze miejsce, chętnie zobaczę. Następny podchodzi już za nim. A nawet dwa. Się tu nie będziemy bawić, czy on ucieknie, czy nie. I tak do wody wróci. Proszę bardzo. Sam ryjek. Poszedł. Można by pomyśleć, że te same biorą, co je wypuszczam. Takie jest założenie, ale na przyszłość. Jak będą większe. Cykadę widzę. A, jakiś fajny dołek to jest. No, widzę kolejnego ładnego zawodnika, tylko cień w środku rzeki. Właśnie tam jest cykada teraz. Nie poszedł, czyli to jest ten, który już tu był. U nas na kiju. No dobra, damy im spokój. Spróbujemy z tego miejsca coś. Aczkolwiek to nie jest dołek, gdzie on miałby być. Stojąc z dołku przed, nie za.